Siema, tutaj ja, Radojones. W dzisiejszym odcinku jest to już kolejne polowanie na moim kanale. W tym momencie, drogi widzu, na, na ekranie widzisz Dino, więc zapraszam do oglądania.
I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love, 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 fall in love. I don't wanna fall in love, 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 love.
W tym momencie jest to Selgros.
I don't wanna fall in I don't wanna fall in I don't wanna fall in I just wanna have some fun. Yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love.
I just wanna have some fun, yeah.
I don't wanna fall in love, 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 fall in love.
W tym momencie jest to Teddy. No, odstęp nie był aż tak długi, jak w przypadku poprzedniego odcinka, poprzedniego odcinka, w którym było Teddy.
I don't wanna fall in I don't wanna fall in I don't wanna fall in I just wanna have some fun, yeah.
Teraz czas na Sinsay. W Selgrosie, w Dino miały być Case G i one są.
I w Sinsayu też. Ale niestety nie u mnie. No cóż, szkoda. Poczekam, aż pojawią się w Pepco, bo na te sklepy nie ma co liczyć, niestety. Chociaż z tego co słyszałem, tu niby w tym Sinsayu był Case G, czyli pewnie już i tak to jest przebrane. Bo nawet nie zauważyłem El Camino czy Merkurego, które raczej nie będą modelami mocno takimi, które ludzie będą kupować, a ja chętnie je wezmę, bo mi się podobają. Niestety ich nie znalazłem. Teraz w tym momencie jest Pepco. Teraz w tym momencie jest to Kik.
Take me out when I'm down, 'cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
No i ostatni sklep w tym niedługim polowaniu, trzeba przyznać, czyli Dilc.
Witajcie w podsumowaniu dzisiejszego polowania. Może podsumujmy sklepowo, nie tym, co kupiłem na początku. Więc tak, jeśli chodzi o Selgrosa, to w Selgrosie powinien być Case G. Niestety Case'u G nie było. Tak samo w Dino. Yy, I tak samo w Sinsayu. Natomiast w Kiku widać, że w końcu jakaś dostawa była, ponieważ był Aston Martin D B cztery G T High Speed i jeszcze taka Tesla właśnie z case'u E. Więc to oznacza, że w końcu tam dostawa była. Także może przejdźmy od Hot Wheelsów. Więc jest taki oto właśnie model. Ford Mustang Boss trzysta dwa z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Naprawdę bardzo ładny model, taki czerwony. Tutaj jest no, standardowe malowanie po prostu dla Bossa trzysta dwa. Mam tę mażoretkę taką, no to jest standardowe malowanie dla Bossa trzysta dwa. W sensie taki pasek i napis Boss trzysta dwa. Także naprawdę też fajne, można sobie porównanie zrobić, że tutaj taki bardziej nowoczesny, a tutaj taki starszy Boss trzysta dwa. E, felga, no mi się bardzo podoba. Bardzo lubię takie felki, takie pięcioramienne gwiazdki. Świetna felga, serio. Natomiast przechodząc do detali, ponownie wypada ten model świetnie. Po prostu te lampy są bardzo ładnie tutaj, e, wykonane. Mamy też znaczek Mustanga i z tyłu też prezentuje się to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Naprawdę super model. Takie dwa Bossy trzysta dwa. Widać, widać ten powrót do przeszłości w przypadku tej piątej generacji zdecydowanie. Także no, myślę, że jak najbardziej bardzo udany model. Natomiast to nie koniec tego, co kupiłem w dzisiejszym polowaniu, ponieważ mamy jeszcze takiego oto Forda Customa trzysta, który prezentuje się dokładnie właśnie w taki sposób. No niestety nie jest on zbytnio dopracowany z przodu, chociaż ma jakkolwiek zrobione lampy. I z tyłu też słabo. A szkoda, bo to Matchbox, a Matchbox charakteryzuje się tym, że zazwyczaj jest fajnie wykonany. Mimo że tutaj nie ma żadnej kalkomanii bocznej. Bo ja jeszcze rozumiem w tym Golfie Country, że tutaj nie ma wykonanych lamp z tyłu i z przodu, ponieważ jest tutaj kalkomania z boku, taka naprawdę dopracowana. A tutaj jednak tego nie ma, no a standardowo Matchbox, jak na przykład ten, on nie ma tej kalkomanii z boku żadnej tam, na masce na dachu też. A proszę bardzo, lampy prezentują się świetnie, są nery, jest znaczek B M W, jest tył i wszystko wygląda ok.
Natomiast w przypadku tego Forda, no coś po prostu jest nie tak. Nie wiem, dlaczego tak brzydko jest zrobiony ten model. Ja wiem, to model za siedem złotych, ale dalej od Matchboxa oczekuję czegoś lepszego. Jeśli chodzi o Matchboxy, mam wyższe oczekiwania niż w przypadku Hot Wheelsów. Natomiast mamy już takiego Morgana plus cztery. No i on już jest lepiej zrobionym modelem, proszę bardzo. Przód jest grill, jest rejestracja, są fajne lampki, jest rejestracja z Morganem, znaczkiem Morgana. Prezentuje się to po prostu świetnie, prawda? Felga też jest. No i wnętrze. Wnętrze ma nawet tak troszeczkę tam zrobioną kierownicę. To nie jest jakiś naleśnik, prawda? Spoko sprawa. Ogólnie wnętrze myślę, że prezentuje się całkiem ciekawie. Dopracowane siedzenia. I te, tył też ponownie bardzo ładnie zrobiony, więc ten Morgan klasa matchboxowa. No ale ten Ford nie wiem, dlaczego tak zrobiony. Także naprawdę zaskoczeniem mimo wszystko jest ten Morgan. No ale no najlepszym modelem mimo wszystko, nie dlatego, że to Hot Wheels, tylko po prostu mimo wszystko ten Mustang. No Mustang to mój ulubiony model spośród tych wszystkich. Także dziękuję bardzo za oglądanie, drogi widzu. Jeśli Ci się spodobał ten film, to nie zapomnij, żeby zostawić pod nim łapki w górę, suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale tam na dole, napisać w komentarzu, co o tym sądzisz, co udało Ci się ostatnio upolować. Dziękuję za oglądanie. Miłego, miłego dnia lub nocy. Ara.